I w studiu już teraz z nami wyjątkowe gościnie Katarzyna Dowbor, prezeska Fundacji T V P i Magdalena Różczka, ekspertka Fundacji T V P.
Dzień dobry.
Witajcie, witamy Was bardzo serdecznie. Domyślam się, że start takiego projektu, jakim jest fundacja, jakim jest pomoc, no, to jest, wymaga bardzo wiele czasu, wysiłku, a tutaj z dnia na dzień w zasadzie trzeba było się przestawić. Przyszła powódź i z dnia na dzień pojawiła się ta potrzeba. Jak to się robi?
My szykowaliśmy się do tego, żeby tę fundację jakby reaktywować, zawalczyć o pieniądze dla podopiecznych fundacji, dla osób, które się do nas zgłoszą i że to potrwa, to będzie proces, ale nagle się okazało, że jest no, taka tragedia ludzka jak powódź na południu Polski. I nagle się okazało, że musimy działać bardzo, bardzo szybko. Fantastyczny zarząd fundacji, który, który rzeczywiście się zebrał, udało nam się to wszystko zorganizować. Podjęto decyzję, władze telewizji podjęły taką decyzję, że zbieramy teraz szybciutko na powodzian. No i to coś niesamowitego, ponieważ ponad czternaście i pół miliona udało się zebrać dzięki naszym widzom, cudownym, wrażliwym, naprawdę naszym widzom, którzy bez zastanowienia się wpłacali pieniądze. I jak Państwo słyszeli, one będą przeznaczone na słuszny cel.
One częściowo już pomagają, częściowo będą jeszcze pomagać, no ale to nie jest jedyny cel, jaki przed sobą postawiła sobie fundacja. Pani Magdo, a zatem?
Tak, yy, ja znalazłam się...
Dzieci, dzieci, dzieci.
Tak, dzieci, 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 to jest nasz temat. Yy, W Radzie Fundacji są osoby z Instytutu Matki i Dziecka przede wszystkim yy, i tam będzie płynęła pomoc dla dzieci. Yy, Z drugiej strony rodzicielstwo zastępcze, które mamy zamiar promować, wspierać na każdym kroku i stąd moja obecność.
No pani jest taką twarzą tej pomocy właśnie dla, dla dzieciaków, które straciły rodziców, które tych rodzin nie mają.
Tak. I najlepsze, co może im się przytrafić, to właśnie trafienie do rodziny zastępczej, do kochających ramion, przynajmniej jednej dorosłej osoby, która chce z nimi iść przez życie i dmuchać w ich żagle.
My jesteśmy przeszczęśliwi, że udało nam się pozyskać tutaj koleżankę do tego wspólnego, wspólnego projektu, dlatego że Magda ma swoją fundację, ale my uważamy, że fundacje powinny ze sobą współpracować, bo wszyscy robimy dobro i robimy to dla dzieci, robimy to dla tych ludzi, którzy tego dobra potrzebują i nie ma sensu tutaj mówić moja lepsza, gorsza. Wspólnie, wspólnie, razem.
Oczywiście, że tak. Razem możemy więcej i tego też doświadczam na co dzień, że łączymy siły i z Fundacją T V P, i z innymi i razem wspieramy te same cele, bo patrzymy w tym samym kierunku. Chcemy pomagać.
No właśnie, w, można powiedzieć, że pomoc to jest wasze drugie imię obu pań, <laughs> które goszczą tutaj u nas teraz w studiu.
Z czym to się wiąże? Bo to się domyślam, że wiąże też z ogromnym wyzwaniem takim dla was osobiście.
Ja myślę, że trzeba mieć w sobie pewną wrażliwość i, i, i wydaje mi się, że obie to mamy. Poza tym ja przez wiele lat jakby zajmując się pomaganiem innym doszłam do wniosku, że najłatwiej jest płakać nad czymś losem i nic nie robić, a najtrudniej jest zebrać się w sobie, powiedzieć muszę, biorę się do pracy, nie ma co płakać, trzeba działać. I co jest niesamowite, że my jako ludzie telewizji, jako ludzie rozpoznawalni możemy trochę więcej, bo więcej drzwi się przed nami otwiera. I dlaczego tej naszej rozpoznawalności, popularności nie wykorzystać dla dobra innych? To jest chyba najwa- najważniejsze.
I najwspanialsze, co mogło nam się przytrafić, ja uważam, że po to robiłam wszystko przez ostatnie dwadzieścia lat, żeby móc tutaj dzisiaj być. Ale też przeszłam taką samą drogę od płaczu poprzez wzmacnianie się i tak dalej. I myślę, że najpiękniej jest właśnie w każdej sytuacji znaleźć jasny punkt i dążyć do niego i myśleć o tym, że nawet maleńka zmiana dla na przykład tego dziecka jest ogromnym po prostu, no, ogromnymi możliwościami dla niego i, i patrzeć w tym kierunku już tylko.
To kto będzie mógł skorzystać z pomocy Fundacji T V P?
Będą mogły skorzystać rodziny, bo jak mówię, jeżeli jest choroba w rodzinie, to choruje cała rodzina. To nie jest tak, że, że tylko dziecko. Cała rodzina choruje, cała rodzina wymaga pomocy, opieki, które mają właśnie dzieci chore i dlatego mamy zaprzyjaźniony Instytut Matki i Dziecka, który na Kasprzakarze, którym, z którego mamy doradców, lekarzy, którzy nam powiedzą, kto tej pomocy tak naprawdę najszybciej potrzebuje. Będą mogli skorzystać, będą mogły skorzystać osoby z niepełnosprawnościami. Tu działka Magdy, czyli rodziny zastępcze.
Rodzin zastępczych, adopcyjnych i oczywiście też biologicznych.
I to są problemy zdrowotne, głównie wokół tego tematu się skupiamy.
Problemy zdrowotne, ale także problemy no, jakby samotności i, i, i braku rodziców też u dzieciaków. No, jakby wszystkie podania, prośby będziemy rozpatrywać.
I w jaki sposób my, członkowie Telewizji Polskiej, ale też nasi widzowie, możemy włączyć się w to pomaganie wspólne.
Mamy bardzo dużą pomoc ze strony Telewizji Polskiej, ponieważ jest to Fundacja Telewizji, my ją nazywamy Piękno Pomagania, bo nie ma nic piękniejszego niż pomaganie innym. Naprawdę, jest się w pewnym momencie na takim etapie, że człowiek myśli sobie, Boże, co ja, no coś zrobiłem w życiu, osiągnąłem, a teraz co mogę zrobić? No mogę pomagać innym, bo mam taką możliwość. Więc my mamy naprawdę duże wsparcie T V P, ale także liczymy na naszych widzów. I tutaj bardzo ważne jest to wsparcie finansowe, no bo żeby pomagać, też musimy mieć środki. Te środki staramy się zbierać i te środki ustaliliśmy, będą przeznaczane na konkretne rzeczy. To nie jest tak, że my komuś będziemy dawali pieniądze. Myśmy o tym długo dyskutowali.
To będzie mądre pomaganie, to będzie...
Mądre pomaganie. To będzie płacenie za rehabilitację, za sprzęt niezbędny do życia, bo często taki wózek czy taki podnośnik dla osoby z niepełnosprawnością jest po prostu niezbędny do życia, bo ona nie może funkcjonować bez tego. Więc my tak, wyrównujemy szanse, my za to wszystko jako fundacja będziemy płacić, no ale tu liczymy na Państwa, na naszych widzów, bo bez Was po prostu to się nie uda.
Czyli wyrównujemy szanse też. I już startujemy?
E, tak, już startujemy, już wystartowaliśmy, jest konto, czekamy na wpłaty, a my obiecujemy, że będziemy informować, na co te państwa pieniądze, bo to państwo te pieniądze dają, będą przeznaczane.
Już startujemy.
Katarzyna Dowbor, Magdalena Różczka, prezeska i ekspertka Fundacji T V P były z nami. No to spójrzmy, szanowni państwo, na spot, spot Fundacji T V P.
Chcę wyzdrowieć i wrócić do domu.
Kiedy dowiedziałem się, że Bruno jest śmiertelnie chory, musiałem nauczyć się prosić o pomoc.
Rodziny zastępcze potrzebują dodatkowego wsparcia.
Jagódka mieszka w hospicjum. Żeby mogła być w domu, potrzebuje rodziny zastępczej.
Chcesz pomóc tym dzieciom? Zróbmy to razem. Sprawmy, że ich los będzie lepszy. A jeżeli ty potrzebujesz pomocy, zgłoś się do Fundacji T V P. I to jest właśnie piękno pomagania.